Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na w w w kropka matzadanie kropka p l. Zapraszam. Zadanie piętnaste. W prostokącie A B C D boki mają długość. Bok A B ma długość trzydzieści, bok B C ma długość dziewięć. Bok B C przedłużono poza punkt C do punktu E. Odcinek A E przecina bok D C w punkcie P. Wykaż, że jeśli długość odcinka E C wynosi jeden, to kąt A P B jest prosty. No i mamy rysunek do zadania. Teraz sobie na, na ten rysunek naniesiemy to, co w zadaniu jest podane, czyli długość odcinka A B to trzydzieści, długość odcinka B C to dziewięć, mamy długość odcinka E C jeden i mamy wykazać, że kąt A P B, czyli ten kąt, jest kątem prostym. No dobrze, najpierw wyznaczymy sobie długość odcinka A E, korzystając z twierdzenia Pitagorasa. Popatrzmy, powstał nam tu trójkąt A B E, który jest trójkątem prostokątnym. Pierwsza przyprostokątna ma długość trzydzieści, druga przyprostokątna ma długość jeden plus dziewięć, czyli dziesięć. No i obliczymy sobie długość przeciwprostokątnej w tym trójkącie, czyli zapisuję twierdzenie Pitagorasa. Długość odcinka A B do kwadratu plus długość odcinka B E do kwadratu jest równa długości odcinka A E do kwadratu. Czyli A B to trzydzieści kwadrat plus B E to dziesięć kwadrat jest równe długość odcinka A E do kwadratu. trzydzieści do kwadratu to trzydzieści razy trzydzieści, czyli dziewięćset. dziesięć do kwadratu to dziesięć razy dziesięć, czyli sto, jest równe długość odcinka A E do kwadratu. Zamieniam równanie stronami, czyli długość odcinka A E do kwadratu jest równa dziewięćset plus sto, czyli tysiąc. Gubimy potęgę, czyli nakładam na obie strony równania pierwiastek, stąd długość odcinka A E to pierwiastek z tysiąca. Teraz tysiąc mogę zapisać jako sto razy dziesięć. Ponieważ pierwiastek ze stu to dziesięć, otrzymujemy, że długość odcinka A E to dziesięć pierwiastków z dziesięciu. No i zaznaczam na rysunku, że długość A E to dziesięć pierwiastków z dziesięciu. Teraz wiem na pewno, że boki prostokąta, boki A B i D C są do siebie równoległe. Na tej podstawie możemy wyznaczyć długość odcinka P C, korzystając z twierdzenia Talesa. Popatrzmy, mamy tutaj dwa trójkąty P C E i E B A. I teraz ułożymy sobie taką proporcję. P C do P C ma się tak jak E B do A B. Czyli w naszym przypadku jeden do P C ma się tak jak dziesięć do trzydziestu. No i taką proporcję sobie tutaj ułożyliśmy. Wykonujemy mnożenie na skos, czyli mamy długość odcinka P C razy dziesięć jest równe jeden razy trzydzieści. Czyli dziesięć odcinków P C to trzydzieści. Gubimy dziesiątkę, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony równania przez dziesięć. Stąd długość odcinka P C jest równa trzydzieści podzielić na dziesięć, czyli trzy. No i naniesiemy sobie teraz ten odcinek P C równy trzy na rysunek. Popatrzmy, co teraz możemy znaleźć. Powstały nam tutaj dwa trójkąty prostokątne. Trójkąt P C B i trójkąt P E C. W trójkącie P C B znamy długość dwóch przyprostokątnych. P C ma trzy, a C B ma dziewięć. Zatem mogę znaleźć długość przeciwprostokątnej P B. No to korzystamy z twierdzenia Pitagorasa, zapisujemy pierwsza przyprostokątna do kwadratu plus druga przyprostokątna do kwadratu jest równa przeciwprostokątnej do kwadratu. Stawiamy liczby, czyli mamy trzy kwadrat plus dziewięć kwadrat to długość odcinka P B do kwadratu. trzy do kwadratu to trzy razy trzy, czyli dziewięć. dziewięć do kwadratu to dziewięć razy dziewięć, czyli osiemdziesiąt jeden jest równe długości odcinka P B do kwadratu. Zamieniam równanie stronami, czyli piszemy długość odcinka P B do kwadratu jest równa dziewięć plus osiemdziesiąt jeden to dziewięćdziesiąt. Gubimy potęgę, czyli nakładam na obie strony równania pierwiastek, stąd długość odcinka P B jest równe pierwiastek z dziewięćdziesięciu. dziewięćdziesiąt zamieniamy na dziewięć razy dziesięć, ponieważ pierwiastek z dziewięciu to trzy, czyli długość odcinka P B to trzy pierwiastki z dziesięciu. No i nanosimy tę długość na nasz rysunek. Teraz popatrzmy. Mogę wyznaczyć długość odcinka P E, korzystając z trójkąta P C E. Czyli tym razem długość przyprostokątnej to trzy, druga przyprostokątna ma długość jeden, znajdę więc długość przeciwprostokątnej. Czyli zapisujemy P C do kwadratu plus E C do kwadratu jest równe P E do kwadratu. Stawiamy liczby, czyli mamy trzy do potęgi drugiej plus jeden do potęgi drugiej jest równe długości przeciwprostokątnej do kwadratu. trzy do kwadratu to trzy razy trzy, czyli dziewięć, jeden do kwadratu to jeden razy jeden, czyli jeden, jest równe długości odcinka P E do kwadratu.
Zamieniam równanie stronami, czyli piszemy długość odcinka P E do kwadratu jest równe dziewięć plus jeden, czyli dziesięć. Gubimy potęgę, czyli nakładam na obie strony równania pierwiastek, stąd długość odcinka P E to pierwiastek z dziesięciu. No i nanoszę naszą, nasz znaleziony odcinek na rysunek. No i teraz popatrzmy. Znaleźliśmy długość odcinka P E. Wiemy, że cały odcinek A E ma długość dziesięć pierwiastków z dziesięciu. Zatem mogę teraz znaleźć długość odcinka A P. Wystarczy od całego odcinka A E zabrać ten fragment długości P E, czyli długość odcinka P A to dziesięć pierwiastków z dziesięciu odjąć pierwiastek z dziesięciu, czyli długość odcinka P A wynosi dziewięć pierwiastków z dziesięciu. No i nanoszę to, co obliczyliśmy, na nasz rysunek. No i teraz popatrzmy. Mam już długość odcinka A P dziewięć pierwiastków z dziesięciu, mam już długość odcinka P B trzy pierwiastki z dziesięciu, no i wiem, że A B to trzydzieści. Miałem udowodnić, że A P B jest trójkątem prostokątnym, czyli tu znajduje się kąt prosty. Jeżeli miałoby tak być, wówczas suma kwadratów przyprostokątnych, czyli boku dziewięć pierwiastków z dziesięciu i trzy pierwiastki z dziesięciu, będzie równy kwadratowi przeciwprostokątnej. No i korzystając z twierdzenia Pitagorasa, będziemy chcieli to udowodnić, czyli A P do kwadratu to dziewięć pierwiastków z dziesięciu kwadrat plus trzy pierwiastki z dziesięciu do kwadratu jest równe trzydzieści do kwadratu. Jeżeli to równanie wyjdzie prawdziwe, wówczas ten trójkąt jest trójkątem prostokątnym, a więc kąt przy yy, punkcie P będzie kątem prostym. Sprawdźmy. dziewięć pierwiastków z dziesięciu do kwadratu to dziewięć pierwiastków z dziesięciu razy dziewięć pierwiastków z dziesięciu, czyli osiemdziesiąt jeden pierwiastków ze stu. Pierwiastek ze stu to dziesięć, a więc osiemdziesiąt jeden razy dziesięć da nam osiemset dziesięć. trzy pierwiastki z dziesięciu do kwadratu to trzy pierwiastki z dziesięciu razy trzy pierwiastki z dziesięciu, czyli dziewięć pierwiastków ze stu. Pierwiastek ze stu to dziesięć, a więc mamy dziewięć razy dziesięć, czyli dziewięćdziesiąt. No i trzydzieści do kwadratu to trzydzieści razy trzydzieści, czyli dziewięćset. osiemset dziesięć plus dziewięćdziesiąt to dziewięćset, jest równe dziewięćset. Otrzymaliśmy zdanie prawdziwe, zatem trójkąt A B P jest trójkątem prostokątnym. Kąt A P B jest kątem prostym.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.